Witaj. Cześć, witajcie. Znalazłem kolejną grę. Tym razem o SCP. W Scratchu ktoś ją zrobił. Więc nie wiem, tu są jakieś klasy. Weźmy sobie ochroniarza. I zagramy w to. Zobaczymy, jak tu się gra. Dobra, random, random bierzemy. Zobaczymy. Zobaczymy, jak tu będzie. Dobra. Jest to jakiś chyba pasek życia, chociaż nie wiem. Jakieś rzeczy. No kto widzi, ale to mi się nie przyda na razie chyba. Coś się stało. Nie wiem co. Nie wiem co, słuchajcie. Dobra, jest ciemno, jest ciemno, jest ciemno. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, zobaczymy, co tu jest. Okej, chodźmy, spróbujmy przejść tą grę. O ile się dają przejść. I dlaczego krwawie? Dobra, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zamknęno mnie. Czego to jest jakaś kropka, czy to? Ej, zamknęli mnie. Muszę poczekać, co to jest? Ej, to krwawie. Ej, dlaczego krwawie? Ej, zaraz umrę. Użyj apteczki. Ja nie mogę użyć apteczki normalnie. To jest SCP 096. O, okej, to jest miś? Bo nie wiem, dobra. Dobra. Co to jest? Kordy jakieś? Uciekam od tego. Dobra, dobra, zaraz umrę tutaj. Jutro film o kolejnej aktualizacji do SCP Containment Bridges 2D mojej. A teraz sobie gramy w kogoś grę. Nie! Dobra, umarłem. Okej, weźmy sobie teraz kogoś innego. Naukowca. Dobra, zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Więc spróbujmy jeszcze raz. Teraz nie mamy już. Już nie mamy noktowizji. Mamy, więc mamy normalne serce tutaj. Oni, no ginę od czegoś.
No zginąłem, ale nie wiem od czego. Czy jeszcze raz, jeszcze raz. Nie przez. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. Może teraz mi się uda przejść to. A jak nie, to jutro. Następnym razem to przejdziemy. Okej, tu ktoś jest. Klasa D chyba. Umarła. Ja umarłem? Nie wiem. Jeszcze ostatni raz próbuję. Od czego miałbym umrzeć teraz? Uciekam. I co mnie tu może zabić? No. Okej, SCP-173, patrzy się na ciebie. Patrzyłem się! Patrzę się. Patrzę się na 173. Tu jest. O nie mrugnę zaraz. I jak ja mam go przeżyć? Cofam się, dobra, dobra. Okej, jest apteczka. Tylko że te apteczki coś nie działają. Wiecie? Te apteczki coś nie działają, bo wcześniej klikami nie działało. Dobra, dobra. O nie, sam. Nie, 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 nie! Dobra, na razie kończymy. No, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, to zdajcie trzy łapki. To dobijemy, jeżeli dobijemy trzy łapki w górę, to kolejny odcinek o SCP Last Survival. Na razie pa, trzymajcie się i cześć.